Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na taką pyszną roladę, którą zrobimy ze szpinakiem, z łososiem. Taką roladę możecie podawać w czasie świąt, w czasie Sylwestra. Idealnie pasuje jako przystawka. Polecam Wam bardzo serdecznie. A teraz pokażę Wam, jak ją zrobić. Do przyrządzenia rolady z łososia potrzebujemy łososia, taki gotowy płat. Tutaj jest około trzysta gram łososia. Możecie użyć makreli. Ja tutaj użyję łososia wędzonego, szpinak, dwieście gram szpinaku, trzy jajka, dwa opakowania serka Almette, około trzysta gram. Do serka dodajcie z łyżeczkę taką czubatą chrzanu, dobrego chrzanu i wymieszajcie razem. Wtedy rolada nie będzie taka mdła. Dwie łyżki mąki, pieprz i sól do smaku oraz czosnek, dwa trzy ząbki czosnku. Taka blaszka z papierem do pieczenia oraz niewielką ilość masła oraz będziemy potrzebowali blender oraz mikser. Na patelni podgrzewamy masełko, dodajemy szpinak. Szpinak nam się tu już ładnie podsmaża. Możemy dodać czosnek. Czosnku dodajcie tyle, ile lubicie. Jeśli nie lubicie za mocno czosnkowy, dajcie mniej ząbków. Jeśli więcej czosnkowy, dajcie dwa trzy ząbki czosnku. Podsmażamy razem. Dodajemy szczyptę soli, taka większa, i większa szczypta pieprzu. Gdy szpinak już nam się ładnie poddusił, przekładamy do miseczki i będziemy blendować ten szpinak. Tak przygotowany szpinak blendujemy. I tak wygląda nasz szpinak. Teraz musimy zaczekać, aż przestygnie i będziemy dodawać następ-, następne składniki. Gdy szpinak już nam ostygł, musi być przestudzony, dodajemy do szpinaka żółtka, do miseczki białka. Oddzielamy jajka. Następnie miksujemy szpinak z żółtkami. Pianę mamy już ładnie ubitą. Dodajemy do naszego szpinaku. Pianę dodajemy do szpinaku. Miksujemy. I tak przygotowane ciasto wkładamy do nagrzanego piekarnika. Temperatura sto osiemdziesiąt stopni. I wstawiamy do piekarnika. I wyłączamy i wyciągamy nasze ciasto. Patrzcie, jak ładnie się upiekło, jaki ładny kolor ma. Zielony. I wyciągamy, obracając do góry dnem. I ściągamy.
I proszę bardzo, tak wygląda nasze ciasto. Następnie smarujemy serkiem almette nasze ciasto. Na to kładziemy żółty starty serek. Możecie zrobić też taką wersję bez tego żółtego serka. I następnie łososia. Całość musimy teraz zawinąć. Do lodówki musimy ją schłodzić i dopiero możemy podawać. Kochani, jeśli spodobał Wam się filmik, pamiętajcie o subskrypcji, o łapce w górze. A na dzisiaj żegnam się z Wami. Do zobaczenia. Pa!